Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś chciałbym Państwu przedstawić szybki i łatwy sposób na stworzenie przejrzystego prototypu interfejsu graficznego. Do tego celu użyję aplikacji Pencil Project. Program jest dostępny jako rozszerzenie instalowane w Firefox, jednakże istnieje również możliwość pobrania wersji instalowanej dla Windows oraz Linux. Po uruchomieniu oprogramowania uzyskujemy okno, na które składają się podstawowe funkcje znajdujące się w górnej części aplikacji, płótno w centralnej części ekranu, na którym będziemy tworzyć nasz interfejs, a także umieszczony po lewej stronie przybornik, z którego wybierać będziemy interesujące nas obiekty. Obsługa programu jest bardzo prosta i intuicyjna. W celu umieszczenia jakiegoś obiektu wystarczy chwycić go lewym przyciskiem myszy i przemieścić z okna przybornika na płótno. Nasz interfejs zaczniemy budować od ramki, czyli okna programu. Teraz poprzez dwukrotne naciśnięcie jego nagłówka możemy błyskawicznie zmienić jego tytuł. Naciskając natomiast prawym przyciskiem myszy na niniejszy obiekt, wyświetlimy menu podręczne, które umożliwi nam na przykład usunięcie przycisków maksymalizacji czy minimalizacji. Jednakże dla nas ważna jest opcja zakotwiczenia obiektu do płótna, czego dokonamy, wybierając opcję Lock. Dzięki temu wprowadzony przez nas element nie będzie reagował na jakiekolwiek próby jego zaznaczenia. Za sprawą tego nie musimy się przejmować tym, że przez przypadek go przesuniemy. Teraz będzie on stanowił niejako tło dla kolejnych stawianych przez nas elementów. Kolejne komponenty dodaje się w identyczny sposób. Co ważne, ich ustawienie jest bardzo proste, gdyż aplikacja dba o to, by przyciągać te komponenty do równej linii względem innych elementów. Jak widać, poprzez przyciągnięcie kilku komponentów w błyskawiczny sposób wykonaliśmy prototyp okna logowania, co zajęło nam dwie minuty. Dzięki znajdującej się w górnym pasku menu podstawowych narzędzi możemy teraz szybko zmodyfikować nasze elementy. Jak widać, Pencil Project stanowi elastyczne i proste narzędzie do tworzenia prototypów interfejsów, makiet, a nawet diagramów. Tak więc zapraszam do jego wypróbowania.